Słuchajcie, szybka sprawa. Pewnie słyszeliście o tym, jak wiele osób mówiło, że możecie na szybko zarobić pięćdziesiąt złotych i tak dalej, i tak dalej. My ze Stuartem i Kruszwilem i paroma jeszcze innymi osobami nawiązaliśmy współpracę z firmą, która jako pierwsza, jedyna w Polsce robi to całkowicie legalnie, wszystko macie opodatkowane, wszystko jest jasne i nie musicie się niczym przejmować. Jeśli chcecie zgarnąć do pięćdziesięciu złotych w dziesięć minut, to możecie się zarejestrować z tego linka, możecie wejść na górę, yy, przeczytać sobie, na czym to polega. W ogóle jak ktoś się pytał, to to są gumki, nie mam jedzenia między zębami. Generalnie, żeby to zrobić, musicie mieć skończone osiemnaście lat, dlatego że będziecie musieli pokazać swój dowód, ale spokojnie, ta firma nie dostaje waszych danych, tak jak niektórzy to mówią i myślą, że ktoś <laughs> będzie na nich brał kredyty. E, po prostu serwis blockchain potrzebuje dowodu, żeby was zweryfikować. Oczywiście, jeśli chcecie sami, możecie się bawić tymi kryptowalutami, ale w tym wypadku musielibyście zakładać różne konta, opodatkowywać te pieniądze, bla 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 bla. A tutaj dostaniecie od razu pieniądze, na szybko ta firma zgarnie po prostu sobie z tego prowizję i my zarobimy, wy zarobicie, każdy zarobi, więc czemu nie?
Was y, zastanawiacie się, o co chodzi z tym y, pięćdziesiąt złotych. Czy to jest jakiś przekręt, czy ludzie próbują wyłudzić kasę, czy ludzie chcą y, sprzedać wam i wykorzystać z waszych danych na y, kredyty i tak dalej. Y, Myślałem, że w sumie podejmę się tego tematu, y, żeby wam wytłumaczyć dokładnie, o co chodzi w czym, czy to faktycznie jest jakiś scam, czy to jest legalne, czy ludzie zostają okradzeni, czy faktycznie jest wszystko na miejscu i to jest y, bezpieczne. Więc teraz wam powiem, bo pewnie dużo was będzie to robić teraz, bo dużo influencerów teraz będzie to promować. Ja też będę miał swój link, jak chcecie, ale wytłumaczę wam pierw, o co chodzi w tym. Jest serwis internetowy teraz, który oferuje wam dwadzieścia pięć dolarów, ale w kryptowalucie. I jak się rejestrujecie tam, dajecie, oczywiście musicie przy rejestracji podać zdjęcie swojego dowodu, żeby potwierdzić tożsamość. Ludzie, to jest tak zaawansowana strona jak PayPal i tam też się podaje zdjęcie i dowody, więc nie martwcie się, nikt was nie okradnie o wasze dane i nie będzie zakładać kredyty. To jest strona, która istnieje od długiego czasu, funkcjonuje na globalną skalę i tak samo jak idziesz do banku pokazać dowód, żeby założyć konto, to tak samo jak, tak samo jest na tej stronie po prostu, bo to jest portfel elektroniczny, który jest związany po prostu z kryptowalutą. Ten mit, można powiedzieć, że już jest obalony. Teraz drugi mit. Czy influencerzy zarabiają na tym, bo tak naprawdę jest warte ta kryptowaluta o wiele więcej niż faktycznie ludzie za to dostają. Czyli na przykład firma bierze twoją kryptowalutę, dostaje za to więcej kasy i daje ci tylko na przykład małą porcję. Jak to działa? Czy to jest prawda? I czy zostajecie na tym oszukani? Także przede wszystkim ta kwota, która jest, możecie sobie wymienić sami, jeśli chcecie. Tylko na tym portfelu akurat nie ma możliwości wymieniania tego bezpośrednio na pieniądze, a nie gotówkę. A jak ktoś chce, To jest troszeczkę długi proces, bo trzeba założyć na przykład konto na BitPayu, robić różne rzeczy, trzeba potem y, sprzedać to, musisz przelewać między kontami i po prostu serwis, który influencerzy teraz promują, ułatwia ten, tą sprawę, mówi: słuchajcie, jeśli jesteście leniami, nie chce wam się robić milion kont, żeby wypłacić tą kasę, my damy wam mniej, ale macie od razu tą kasę i macie gwarancję, bo też stellar może opaść, możecie też, jak wymieniacie stellary na złotówki, może być bardzo słaba przemiana, więc możecie stracić na tym, a to po prostu gwarantowana kwota przez stronę. Oczywiście czemu jest mniejsza? Bo influencer też ma część z tego, za to, że proponuje wam tą stronę. Firma ma procent z tego, bo musi to opodatkować, czyli cała kwota jest opodatkowana, dwadzieścia pięć dolarów jest brutto kwota. W tym przypadku zostają wam dwie opcje. Założyć konto, zostawić sobie stellary, spoko, ale musicie je później wypłacić, możecie je stracić w procesie, może to opaść, może zwiększyć się. A druga sprawa, jeśli chcecie po prostu wypłacić to szybko, chcecie nie pierdzielić się z tym, ktoś inny się zajmuje tym i wtedy po pierwsze wspierasz influencera, który dostaje część tego, ty dostajesz kasę za samą rejestrację, którą w sumie dzięki temu influencerze się dowiedziałeś o tym, więc tak naprawdę no jest fair. A trzecie, firma pobiera prowizję i wszyscy po prostu mają podział tego i jest bardzo szybko, bardzo sprawne. Oczywiście możecie sobie zobaczyć tutoriale, jak to wypłacić, ale to już jest proces trochę bardziej skomplikowany, więc dla tych, którzy są leniwi i chcą zgarnąć sto pięćdziesiąt złotych szybko, a o to właśnie chodzi w, tym, w tej całej kampanii i w tej akcji, żeby ktoś zgarnął sobie szybko kwotę, no to tak to działa. Więc tak faktycznie jest to większa kwota, którą możecie zostawić dla siebie, ale jak chcecie ją przemienić szybko, przelew dostać, działać z tym i mieć takie w sumie y, fajny sposób, żeby to porównać, to można powiedzieć, że wysyłacie donate'a y, do waszego ulubionego influencera, a przy okazji dostajecie też z tego kasę i za dziesięć minut robienia w sumie <laughs> niczego tak naprawdę. Więc y, ja na to tak patrzę, dlatego ja się zgodziłem, dlatego to działam i dlatego pewnie dużo innych influencerów teraz będzie z tym działać. Więc ym, możecie wspierać waszych ulubionych influencerów i na tym jeszcze dostać hajs to wydanie. Hmm. Wleciał na kanał, więc zaraz będziecie mogli zobaczyć, ale odnośnie tego pięćdziesiąt złotych, pamiętajcie, że to jest y, do pięćdziesięciu złotych, w zależności od tego, co się dzieje na stronie, która daje tą walutę za darmo, więc na dzień dzisiejszy to jest trzydzieści złotych, jak podskoczy będzie pięćdziesiąt, może nawet być sto, ale to wszystko jest w zależności od dnia, więc też żebyście nie, się nie zmylili innymi youtuberami, żebyście też mieli świadomość tego, bo ja chcę, żeby wszystko było jasne, szczególnie u mnie i żeby było jasne dla wszystkich, żeby nikt się nie odczuł oszukany, to jest do, więc na razie na dzień dzisiejszy to jest trzydzieści złotych za to, a może być więcej, może być mniej, ja nie wiem do końca, Nie przewiduję przyszłości, natomiast żebyście nie myśleli, że to jest na pewno kwota pięćdziesiąt złotych, tylko na pewno jest pewna trzydzieści, ale może być aż do pięćdziesięciu w zależności od dnia i od, ym, od tego, za ile stoi ta waluta, z tego co wiem. Więc tak to działa.
Siemano, słuchajcie, pewnie każdy słyszał o tej akcji, że dostaje się tam darmowe pieniądze. Y, Ja dostałem tą informację i na początku totalnie w to nie wierzyłem, ale teraz po totalnym już researchu, bo siedzę nad tym dzisiaj cały dzień. I słuchajcie, wszystko jest sprawdzone, wszystko jest legitne, każde jakby tam dane, które musicie dać osobowe, są na przykład tak samo jak logujecie się na PayPal, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi. I my jakby osoby, które to promują, yy, dajemy wam link, gdzie wy to możecie zrobić, tam macie wytłumaczone krok po kroku, jak to wszystko zrobić, właśnie przeciągnijcie do góry, żeby, żeby wejść w to. I to działa jak taki darmowy donate dla mnie i dla was, bo wy dostaniecie pieniądze za to, że tam z- zalogujecie się na to, a ja dostaję prowizję za to, że po prostu doszła tam nowa osoba, rozumiecie, o co chodzi. Jeśli macie obawy, możecie zobaczyć Insta Stories y, połowy influencerów na Instagramie i każdy to teraz promuje, bo to wiecie, zależy od kogo linku wejdziecie, ten będzie miał tą prowizję, nie? Więc jakby podsumowując jednym słowem, jeżeli chcecie mnie wesprzeć, a sami dostaniecie za to pieniądze, to wejdźcie teraz, przeciągnijcie do góry, zróbcie krok po kroku, co tam trzeba zrobić, zobaczcie, to jest bardzo łatwe, naprawdę dostaniecie szybko kasę, a ja będę bardzo wam wdzięczny.
Siemanko, mam dla was fajną opcję. Jest do zgarnięcia pięćdziesiąt złotych w dziesięć minut za zarejestrowanie się w aplikacji. Ja zarobię, wy zarobicie, mi się troszkę kaski przyda do przygotowań na walkę. Jak mi kibicujecie, to możecie to zrobić. Wszystko jest bezpieczne i legalne. Dowód trzeba dać tylko po to, żeby zweryfikować tożsamość. Jak nie chcecie dawać dowodu, bo się boicie, że weźmie ktoś na was kredyt, ale to jest yy, niemożliwe, to możecie dać nawet prawo jazdy. Tak więc, kto ma osiemnaście lat albo więcej, przesuwa paluszkiem do góry, teraz robi to, co trzeba, pięć dyszek zgarnia, ja też zgarniam pięć dyszek i jesteśmy zadowoleni. I oczywiście jestem mega wdzięczny dla każdego, kto to zrobi. Serio, dziękuję wam. Niedługo live na YouTubie i dużo filmów. I fajne info jeszcze będzie. Niedługo zobaczycie.
Słuchajcie, mordeczki, na pewno teraz ostatnimi dniami słyszeliście o tym, że można dostać darmowe pięćdziesiąt złotych. E, ogarnęliśmy z wieloma osobami fajną stronę, która to ułatwia. Jeżeli chcecie z mojego linku sobie otrzymać te pięćdziesiąt złotych, to przeciągnijcie w górę, a ja już tłumaczę wam dalej. E, wszystko jest legalne, przejrzyste. Wchodzicie sobie na stronę e, z mojego linku. Macie wielki przycisk odbierz pieniądze, tam musicie podać, podać kilka danych. E, przelewają wam to normalnie na konto. No wszystko jest, wszystko jest prawdziwe, te pieniądze naprawdę istnieją. Nie, nie, że na tej zasadzie, że ja dla pięćdziesięciu złotych bym oszukał. Więc jeżeli chcecie zgarnąć trzydzieści czy tam pięćdziesiąt złotych, przeciągajcie do góry, klikacie, wypełniacie i za chwilę macie przelew na konto od nich, także